Cześć Wam, z tej strony Cerber, witam Was. Dzisiaj zajmiemy się artylerią Hummel, jest to niemiecki szósty tier i jest to artyleria na tą chwilę jedyna, jaką, jaką posiadam w garażu. Do nauki gry zdecydowanie bardziej radziłbym Wam piąty tier, czyli artylerię Grille, którą ja sprzedałem. No w momencie jak pojawi się promocja na miejsca w garażu, to zakupię sobie tych miejsc znowu powiedzmy tam z dwadzieścia i odkupię Grilla, więc zaprezentuję go w oddzielnym materiale, ale tak naprawdę y, tą artylerią gram dokładnie tym samym działem, które jest w Grillu jako, jako najlepsze. Czyli powiedzmy działa tutaj i w tym pojeździe, i, i w Grillu ja używam dokładnie te same. I teraz tak, zacznijmy może od właśnie tych, tych dział, które są najistotniejszą <laughs> częścią artylerii każdej zresztą. <clears throat> Czyli mamy tutaj tak, po lewej będzie te działo, którym ja teraz gram. Obydwa mają kaliber sto pięćdziesiąt milimetrów. Szybkostrzelność te, którym ja gram, ma dwa dwadzieścia siedem, drugie ma jeden dziewięćdziesiąt trzy, czyli zdecydowanie wolniej. Penetracja tutaj jest trzydzieści osiem, w drugim jest trzydzieści dziewięć. Średnie uszkodzenia tutaj są pięćset czterdzieści, na tym dziale, które jest w G W Panterze, jest sześćset osiemdziesiąt. Minimalny czas trwania ogłuszenia to jest sześć osiemdziesiąt trzy, w tym drugim dziale jest dziesięć zero cztery. Maksymalny czas trwania ogłuszenia tu jest dziesięć i pół, tam jest szesnaście, czyli jak macie misję powiedzmy na ogłuszanie, no to te działo drugie, które jest w G W Panterze, będzie, będzie dla Was lepsze. Teraz tak, rozrzut zero siedem, w tym drugim jest zero sześćdziesiąt osiem, także jest celniejsze, ale dla mnie rzecz najistotniejsza to jest czas celowania i tutaj jest cztery dziewięć, a w tym dziale, które jest w G W Panterze, jest sześć przecinek dwa. Ja tutaj skróciłem ten czas celowania jeszcze poprzez zastosowanie ulepszonego systemu naprowadzania i przez braterstwo broni u załogi i u mnie ten czas celowania jest cztery osiemnaście, więc jest to, jest to bardzo mało. Jeszcze bardzo istotna różnica pomiędzy tymi działami to jest w tym, którym ja gram, zasięg ostrzału to jest osiemset czterdzieści metrów, a w tym dziale z G W Pantery jest tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Różnica o tyle istotna, jeśli traficie na mapy takie, które mają więcej niż osiemset metrów, to w tym momencie no nie, nie ogarniecie całej mapy, jednak by strzelać gdzieś tam w narożniki trzeba będzie podjechać, ale na, na Himmelsdorfie czy tam na części map spokojnie ten, ten zasięg ostrzału starcza, a jednak mnie przyjemniej gra się artylerią, która ma bardzo krótki czas celowania.
Jednak to jest dla mnie, dla mnie kluczowa kwestia i mimo że ja nie grałem nigdy, powiedzmy, pociskami tymi przeciwpancernymi wcześniej, gdy było można, ale, ale nawet tymi pociskami odłamkowo burzącymi, jeśli, jeśli macie szybki czas celowania, to można zadać naprawdę spore uszkodzenia. Przejdźmy może do hmm, rzecz śmieszna trochę, do pancerza tej artylerii. Zobaczmy sobie, jak on przynajmniej wygląda. No nie, omawianie go to tak średni ma sens raczej, bo w artylerii pancerz no nie ma żadnego znaczenia z tego względu, że i tak z reguły jesteście gdzieś w narożniku, czy tam w takiej miejscówce, gdzie, gdzie jesteście sporo za, za tą linią natarcia, więc yy, no pancerz nie, nie pełni w artylerii kluczowej yy, roli, no ale przyjrzyjmy się gwoli ścisłości. trzydzieści dolnia płyt, dolna płyta, przepraszam, górna płyta piętnaście milimetrów, czołowa trzydzieści milimetrów, kartonowy, kartonowa buda, czyli, czyli dziesięć milimetrów, z boku mamy dwadzieścia, a tutaj z gąsienicami, gąsienice mają piętnaście milimetrów i są traktowane jako pancerz warstwowy, czyli trzydzieści pięć, z tyłu karton, czyli buda dziesięć milimetrów, dolna płyta dwadzieścia. No tak jak mówię, no omawianie pancerza w artylerii moim zdaniem to jest jakieś, jakieś nieporozumienie, ale, ale żeby nie było, że powiedzmy, że to pominąłem. Zobaczmy sobie moduły teraz, które, które ja mam wybrane. Yy, tak jak mówiłem, no działo mnie się gra tym działem zdecydowanie lepiej. Radio oczywiście najlepsze. Yy, silnik oczywiście także najlepszy i po wymianie tego silnika na najlepszy różnica w mobilności tego pojazdu będzie znacząca. <clears throat> Teraz tak, różnice do pojazdu przed i po, czyli w stosunku do grilla, no jednak tutaj ten wychył na boki jest zdecydowanie lepszy. W grillu mamy to pięć w jedną, pięć w drugą, tutaj mamy piętnaście w jedną, piętnaście w drugą, a w G W Panterze to jest nawet dwadzieścia sześć prawo, dwadzieścia sześć lewo, czyli będzie jeszcze lepiej. Dla mnie, powiedzmy, znacząca różnica, która teraz już na tą chwilę nie, nie występuje, to jest to, że grill był losowany z trójkami i było to o tyle uciążliwe, że trójki to są z reguły czołgi lekkie, bardzo mobilne i no często gęsto było tak, że ciężko było złapać. Jak, jak wylosowało z wyższymi tierami, to, to fajnie, ale jak nas wylosowało z trójkami, to, to grało się źle. To te, na tą chwilę już nie występuje z tego względu, że trójki otrzymały preferencyjny matchmaking, czyli są losowane maksymalnie na czwórki, czyli mają plus minus jeden.
Yy, czyli grając yy, grillem będziecie losowani czwórki, piątki, szóstki, siódemki, a grając yy, humlem czwórki, piątki, szóstki, siódemki, ósemki. To są tiery, które, które możecie sobie spotkać po drodze. Teraz yy, przejdźmy do załogi. No, co do załogi, to moim zdaniem w każdej artylerii yy, kluczowy pierwszy perk to jest Braterstwo Broni. Jednak Braterstwo Broni poprawia nam wszystkie parametry, czyli skrócimy czas celowania, przeładowania, rozrzut nam się poprawi, <coughs> mobilność pojazdu, maskowanie, wszystko, więc jednak Braterstwo Broni dla mnie w każdej artylerii jest, jest kluczowe. Jako drugi perk u dowódcy zdecydowanie żarówka, u celowniczego maskowanie, u kierowcy mechanika maskowanie, u radiooperatora yy, rozeznanie w sytuacji, czyli zwiększymy o trzy procent zasięg widzenia, u ładowniczego także maskowanie, u drugiego ładowniczego też będzie to maskowanie. Dlaczego ja nie wybrałem trzeciego perka, mimo że mam go tutaj już narobiony w prawie siedemdziesięciu procentach, w sześćdziesięciu ośmiu procentach? Dlatego, że gdy będę przekładał załogę na następny pojazd, to od razu wskoczy mi ta załoga jako stuprocentowa, mimo że przeszkolę ją na dziewięćdziesiąt procent za, za kredyty, a nie za złoto. A kluczowe znaczenie w każdej artylerii ma Braterstwo Broni, jednak te pozostałe perki no nie dają nam aż tak dużo. W sumie w tych artyleriach właśnie do, do Humla jeszcze znaczenie ma jakieś maskowanie tych pojazdów, ale w tych artyleriach, które są powyżej, maskowanie jest śladowe na poziomie tam półtorej procenta, więc, więc nawet ten drugi perk praktycznie znaczenie będzie miała tylko, tylko żarówka i, i rozeznanie w sytuacji. Ale gdybym miał wybrać, co, co wybrałbym, powiedzmy gwoli ścisłości, jednak jak przy innych pojazdach omawiałem trzy perki, to tu też omówię, powiedzmy, jakie wybrałbym jako trzeci. Czyli jako trzeci tutaj wybrałbym zwiat, zwiększony zasięg widzenia. U celowniczego jako trzeci perk wybrałbym zbrojmistrza, czyli umiejętność poprawia celność uszkodzonego działa. Czasami się zdarzy, że celujecie do kogoś i zostaniecie ogłuszeni, powiedzmy, przy, przez artylerię, czy tam ktoś do was strzeli, te działo wam uszkodzi. To, to wydaje mi się, że to jeszcze miałoby jakiś, jakiś sens. U kierowcy mechanika jako trzeci perk wybrałbym hamowanie sprzęgłem, czyli w momencie, gdy jedziecie na pozycję, czy tam przemieszczacie się po mapie, jednak zmniejszyłby się promień skrętu tej, tej artylerii. Potrzebowalibyście mniej miejsca, powiedzmy, żeby się obrócić.
U radiooperatora grając na tej artylerii jako trzeci wybrałbym maskowanie, które tutaj nie było wybrane. U ładowniczego jako trzeci perk wybrałbym, no mamy tutaj bardzo marny wybór. Wybrałbym Desperata, czyli przyspiesza ładowanie działa, jeśli pojazd ma mniej niż dziesięć procent wytrzymałości, i u drugiego ładowniczego przypuszczalnie hmm, <clears throat> intuicja, no tutaj akurat mamy tylko jeden rodzaj pocisków, bezpieczne magazynowanie też nie ma najmniejszego sensu, więc wybrałbym naprawę. Czyli widzicie, nawet choćbyście chcieli zrobić trzy perki, to tak naprawdę nie ma co, nie ma czego wybrać na, na ten, na ten trzeci perk. Zobaczmy sobie, jak mnie szło. No tak jak, nie wiem, czy wspominałem, ja artylerzystą raczej jestem, jestem kiepskim. Moje osiągnięcia na artylerii nie są jakieś takie oszałamiające i powiedzmy mój średni współczynnik uszkodzeń to jest cztery przecinek siedemdziesiąt siedem, ale no większa część tych bitew była rozegrana jednak wtedy, kiedy ta artyleria zadawała uszkodzenia większe i mimo że nie grałem nigdy pociskami przeciwpancernymi, tylko zawsze odłamkowo burzącymi, no to jednak ten współczynnik uszkodzeń kiedyś był większy, bo zadawaliśmy tych, tych uszkodzeń więcej. Co jest tutaj jeszcze, jeszcze istotne? Po, po nakręceniu tego materiału pokażę Wam bitwę, którą rozegrałem yy, parę minut wcześniej przed, przed kręceniem tego materiału, jak zbijałem gwiazdkę. Yy, więc yy, no, akurat tam mapa była sprzyjająca. Zobaczycie, powiedzmy, jak można grać tą artylerią i tak jak mówię, jak artylerią Grille yy, można grać także z tego względu, że działo będzie dokładnie, dokładnie to samo, więc yy, ten materiał zaprezentuje możliwości praktycznie dwóch pojazdów z, dokładnie z tym samym działem. Nie wiem, co jeszcze by tutaj można było omówić lub co miałoby sens. Wydaje mi się, że to wszystko. Jeśli yy, czegoś nie omówiłem, to, to napiszcie w komentarzu. Yy, a, jeszcze może jedna rzecz. Może jeszcze zobaczmy, jakie są statystyki serwerowe tego pojazdu. Yy, statystyki serwerowe tutaj wcześniej przygotowałem. To jest średnia ilość na tą chwilę, czyli po, po tej zmianie zadawane uszkodzenia to jest sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, co da Wam dwieście osiemdziesiąt siedem expa, oczywiście przy, przy tych uszkodzeniach. Średni procent zwycięstw jest czterdzieści osiem i te prawie siedemset uszkodzeń da Wam tysiąc W N osiem, czyli powiedzmy, no jednak jeśli chcecie mieć wyższy ten W N osiem, to, to te uszkodzenia trzeba zadawać wyższe. Wydaje mi się, że tą artylerią Spokojnie można zadać powiedzmy na, na bitwę trzy razy takie uszkodzenia, jaka jest ilość H P waszego pojazdu, czyli tutaj mamy żywotność jego trzysta, czyli myślę, że dziewięćset spokojnie będziecie w stanie zadawać, zakładając, że założycie sobie właśnie ulepszony system naprowadzania, mechanizm dosyłający i, i zrobicie jeden perk u załogi, to, to wydaje mi się, że spokojnie tak można. Dobra, to by było z tej strony ode mnie wszystko. Tak jak mówiłem wcześniej, zapraszam do komentarzy, do oceny materiału, ewentualnie jeśli kogoś zainteresowały materiały, które kręcę, do subskrypcji kanału. Cześć Wam!